Musisz pamiętać o tych czterech warunkach, zanim zaczniesz planować swoją pole dance'ową przestrzeń do treningu w domu. Przede wszystkim przestrzeń. Jeżeli masz dużo, powiedzmy, że gratów, no to musisz mieć też przestrzeń na to, żeby ćwiczyć. Generalnie najłatwiej po prostu zaplanować w ten sposób, że te graty sobie przesuwasz. Więc planujesz tak, żeby móc przesuwać swoje graty. Druga rzecz, zaplanuj sobie, że będziesz miała lustro. Musisz mieć lustro, żeby widzieć swoje efekty. Przeznacz sobie na to jedną ścianę, a jeżeli nie masz takiej wolnej ściany, bo na przykład masz małą przestrzeń, to kup sobie stojące lustro, które postawisz i ewentualnie będziesz mogła chować albo przesuwać. Trzecia rzecz to jest lampa, czyli oświetlenie. Jeżeli chcesz siebie nagrywać, jeżeli chcesz nagrywać swoje pole dance'owe układy, to pamiętaj o tym, żeby kupić sobie lampkę. Najlepiej lampę L E D, która oświetli Twoją postać, Ciebie, całe ciało. Dzięki temu Twoje filmy będą lepszej jakości. Jeżeli chcesz zmieniać tło światłem, bo to jest najtańszy sposób zmieniania tła i wprowadzania jakiegoś takiego nastroju, to kup sobie taką lampę R G B, która zmienia Ci kolory. Dzięki temu to samo wnętrze będzie miało inny nastrój. I najważniejsza rzecz, jeżeli dopiero planujesz swój pokój, to pamiętaj o tym, żeby nie mieć sufitu podwieszanego, ponieważ dla pole dancerki sufit podwieszany oznacza to, że nie jest w stanie zamontować sobie rurki. No chyba że kupicie taką rurę pole floor, to jest rurka przykręcana do podłogi, nie trzeba jej montować do sufitu. Natomiast klasyczne rury wymagają przykręcenia albo przynajmniej dostawienia do sufitu. Jak masz sufit podwieszany, niestety nie będziesz mogła tego zrobić. Napisz w komentarzu, czy nagrywasz swoje układy.